Widziałem już wasz świat i wiem, że mój sen to nie jakaś utopia. Pomóżcie mi go spełnić.
Niestety, nasz świat nie jest taki idealny. Ten, który ma Miraculum Motyla, jest tu złoczyńcą i ukradł Miracula, których strzegłam. Nie umiem pokonać wroga i ocalić mojego świata, więc jak mam ci pomóc ocalić twój?
Bo kierujecie się wyłącznie dobrem. Bo jesteście pozytywnym wcieleniem demonki i czarciego kota. Mogą wydawać się silniejsi od was. Ale brak im waszej siły, bo nie wiedzą nic o przyjaźni i zaufaniu. Ja też powinienem rozpaczać, bo nieustannie na mnie polują. W świecie bez bohaterów wszyscy boją się suprematora. Jestem taki samotny.
Czemu jeszcze się nie poddałeś?
Trzymam się jedynego, co mi zostało. Nadziei na nowy, lepszy świat. Na przebudzenie się ludzi. Na tę jedną decyzję, która może wszystko odmienić.
Plagg. Tamten posiadacz Miraculum Czarnego Kota to inna wersja mnie?
Powiem tak. Dwa sery z tego samego mleka mogą smakować inaczej w zależności od dojrzałości, więc myślę, że to jest możliwe, tak.
Tiki, czy sądzisz, że ta osoba w kostiumie demonki to mogę być ja? Dziewczyny mnie wspierają. Bez przerwy. Są takie kochane. Wszystkie mnie inspirują. Każda na swój sposób. Mm. Alia jest mi najbliższa. To moja przyjaciółka od serca. Cudownie, że możemy tak na siebie liczyć. Mm. Tiki też jest moją przyjaciółką. Zawsze dostrzega pozytywy i umie dodać mi pewności siebie. Gdy myślę o mamie, to widzę uosobienie spokoju i delikatności. Drogi pamiętniku, już wiem, dlaczego władca ciem tak pragnie naszych klejnotów. Gdy połączysz Miraculum Biedronki i Czarnego Kota, spełni się twoje życzenie. Ale ktoś inny zapłaci za to bardzo wysoką cenę. Na przykład, jeśli robot ma być człowiekiem, inny człowiek traci przez to człowieczeństwo. Dlatego nie oddamy mu mirakulów. Nie wolno wypowiadać życzenia, bo równowaga świata się zaburzy. Szczęśliwy traf.
Kota!
Adrien Agreste?
Dziś w programie Nigdy nie za późno na dobro spotkamy się z jednym z najbardziej wpływowych Paryżan, panem André Bourgeois.
O.
Dziękuję, dziękuję. To dla mnie zaszczyt. Dobry wieczór państwu.
Ach, makijaż. Oczywiście, mogłam się domyślić. Chowaj plamki. Co, znasz mnie? Nieważne. Tiki, Plagg, ukażcie się! Po co walczyć o lepsze życie, kiedy możesz zamienić się z kimś z innego świata? Gini, ukaż się!